Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Piotr Nowosielski z Just Join I T, a to jest nasza kolejna audycja w formie Just Join Talks, gdzie zapraszamy ciekawych gości szeroko związanych z branżą I T. A moim dzisiejszym gościem jest Tomek Jurek. Cześć, Tomku.
Cześć.
Tomku, możesz powiedzieć dwa słowa o sobie?
Y, Jasne. Jestem, tak, no, nazywam się Tomek Jurek i od kilku lat zajmuję się rekrutacją głównie na rynku I T. W tym momencie jestem odpowiedzialny za rekrutację i za miękkie H R w firmie programistycznej Futuremind.
Okej, rekrutacja, miękkie H R. Ty jesteś też osobą w tej, tej społeczności w H R-ów polskich, szczególnie w H R-ów branży I T, osobą dosyć znaną. Widzę też, że jesteś bardzo aktywny, jeżeli chodzi właśnie o różnego rodzaju inicjatywy, dlatego stwierdziłem, że warto będzie zaprosić Ciebie do naszej krótkiej audycji, porozmawiać o tym, jak Ty patrzysz na obecną sytuację, jeżeli chodzi o, o rynek rekrutacji, o rynek pracy, e, ponieważ tak naprawdę jesteś kluczowym ogniwem, em, fajnie rozwijającego się software house'u, e, i zastanawiam się, jak, e, z Twojej perspektywy wygląda rynek obecnie.
No, wiadomo, że sytuacja jest taka, jaka jest. Wiele firm w tym momencie z uwagi na to, co się dzieje na rynku, traci klientów, a co za tym idzie w takiej branży jak branża I T, zwłaszcza jeżeli chodzi o software house'y, których największym kosztem jest zatrudnianie programistów, to jednak dosyć wyraźnie widać, że firmy, które obsługują klientów, którzy mocno poczuli skutki kryzysu, też szybko zabezpieczają się przed ewentualnymi konsekwencjami finansowymi, zaczynają powoli no na pewno wstrzymywać rekrutację, jeśli nie w ogóle zwalniać ludzi, tak? Stronka, którą zrobiliście ostatnio, gdzie widać, tak, gdzie widać na żywo, kto jeszcze rekrutuje, kto rekrutację wstrzyma, kto zaczyna zwalniać.
Just Join Life.
Szczerze mówiąc, pokazuje trochę bardziej optymistyczny obraz rynku niż mi się wydawało. Ciekaw jestem bardzo, jak, jak, jak bardzo to, to rzeczywiście odzwierciedla rzeczywistość, bo ja miałem wrażenie, że to się zatrzyma dosyć bardziej gwałtownie. No ale rzeczywiście tak jest, że, że patrząc dookoła, to jednak wszyscy dużo ostrożniej podchodzą do rekrutowania, nawet jeżeli jeszcze rekrutują, to robią to dużo, dużo ostrożniej. Tak, tak jest również w naszym przypadku.
Mhm. Rozumiem. A możesz w takim razie wyjaśnić, co znaczy ostrożniejsza rekrutacja w tym momencie?
Tak, no, znaczy na przykładzie chociażby Futuremind, gdzie mamy zespół około sześćdziesięciu osób i plany mm, związane z, z, oparte głównie na wzroście, na, na, na wzroście liczby ludzi w zespole i na wzroście przychodów. Rokrocznie te przychody rosną przynajmniej w ostatnim czasie o połowę. To rekrutacja zazwyczaj wyglądała w ten sposób, że miałem przynajmniej kilka stanowisk otwartych w zasadzie bez przerwy. I to było tak, że ja mam, lubię się dogadywać z rekruterami, freelancerami, mniejszymi agencjami na zasadzie takiej, że jeśli trafia im się jakiś fajny człowiek, z którym nie bardzo mają co zrobić w danym momencie, to żeby się do mnie odzywali, bo ja to, ja te rekrutacje mam otwarte, na przykład iOS-owe, androidowe cały czas. I po prostu jak ktoś do mnie przychodził z fajnym człowiekiem, to rozmawialiśmy i bardzo często ten człowiek był zatrudniany bez jakby konkretnego projektu, pod którego rekrutowaliśmy, tylko wiedzieliśmy, że po prostu jak zatrudnimy nową osobę, to na pewno znajdzie się dla niej coś do roboty. I to było takie trochę rekrutowanie na jolo, nie? W sensie bierzemy człowieka, bierzemy człowieka, bo wiadomo, że robota się dla niego znajdzie, tak?
Bierzemy. Projekt się znajdzie później.
W sensie po prostu zawsze było tak, że na forecastach u nas cotygodniowych, na planningach zawsze było tak, że gdzieś tam trzeba było trochę przełożyć pracę, bo nie zawsze były ręce do roboty, więc generalnie za każdym razem jak się trafiał nowy, fajny deweloper potencjalnie do zatrudnienia, to i oczywiście odpowiadał naszym kryteriom i został sprawdzony, czy, czy, czy faktycznie daje radę jako programista i też nam pasował do zespołu, to wtedy, wtedy zostawał zatrudniony. W tej chwili jest tak, że tych takich otwartych, ongoing rekrutacji um, teoretycznie one cały czas, cały czas są i jakby mi przyszedł jakiś bardzo fajny człowiek rzeczywiście, to, to nadal bym się zastanawiał, nadal bym z nim rozmawiał i nadal byśmy rozważali, czy go nie zatrudnić, ale jednak skupiliśmy się bardziej na, na, na takich rekrutacjach, które w danym momencie są priorytetowe i w, tym, w tej chwili na przykład szukam tam kogoś do automatyzacji testów i to jest taki bardziej jednorazowy strzał i raczej szukam sam niż z pomocą agencji na, na takie stanowiska i dużo bardziej się przyglądam temu, z kim rozmawiam, troszeczkę bardziej headhuntuję, czyli trochę bardziej chodzę sobie po różnych miejscach, gdzie tych programistów mogę znaleźć. Troszeczkę inaczej to wygląda po prostu.
Okej. A jak zaobserwowałeś właśnie po, po rynku warszawskim, czy rzeczywiście Skala, skala tych redukcji jest, jest widoczna i mówi się o tym, nie jest to temat tabu. Jak, jak ty uważasz?
Jest to trochę temat tabu, co dla mnie, no nie dziwi mnie to specjalnie, tak? Gdybym, gdybym był rzeczywiście pracodawcą, który by tych ludzi musiał zwalniać, to pewnie starałbym się im w jakiś sposób pomóc, pomóc znaleźć nowe miejsce. No ale z drugiej strony też rozumiem firmy, które w jakiś sposób, dbając o swój wizerunek, próbują, próbują siedzieć cicho, że tak powiem, na ten temat. Natomiast to, to nie zmienia faktu, że jeżeli ktoś chce utrzymać swoje zwolnienia w tajemnicy, to i tak nie, to, to, to nie jest możliwe i ludzie na tym rynku się pojawiają, widać, kto zwalnia ludzi. Widać po LinkedInie, widać, widać po kontaktach gdzieś tam w, w ramach naszych sieci, że są firmy, które musiały zespoły redukować dosyć mocno. I ciekawe jest to, że um, moim zdaniem firmy, które dzisiaj ostrożnie nadal prowadzą rekrutację, mogą sobie na to pozwolić, mają klientów w takich wertykalach, w takich branżach, gdzie klienci nie zredukowali mocno zamówień, cały czas kasa płynie, to jeśli dzisiaj kogoś nadal stać na rekrutowanie, to może na tym bardzo mocno skorzystać, dlatego że na rynku pojawili się ludzie, których normalnie na tym rynku nie ma. Pojawili się ludzie bardziej doświadczeni, którzy na co dzień pracy nie szukali, do których trudno było dotrzeć. No a dzisiaj znaleźli się w sytuacji, w której muszą, muszą szukać. Tak? Ja chociażby, chociażby nasza, nasza jedna z rekrutacji, którą zamknęliśmy w ciągu ostatniego tygodnia, to jest um, fajny programista, który ma wiele lat doświadczenia i został oceniony bardzo wysoko przez, przez ludzi, którzy u nas oceniają kandydatów, um, który normalnie na ten rynek by nie trafił, tak? On pracował sobie w praktycznie firmie, która, w której był współwłaścicielem i, i dobrze funkcjonował, a sytuacja obecna zmusiła go do, do szukania nowego zajęcia.
Właśnie, to jest, to jest też to moje pytanie, które mam, pod-, ponieważ zastanawiam się, mm, jacy ludzie w tym momencie pojawiają się na rynku, bo są opinie takie, że jakby na samym początku rozstajemy się z tymi osobami, które po prostu najgorzej performowały. Pytanie, czy to jest jakby reguła, czy to nie jest, nie jest reguła w tym momencie.
Czy pewnie nadal tak jest, że w pierwszej kolejności ludzie się rozstają z tymi, z tymi, których mają na ławce. Jeśli ktoś siedzi na ławce, to bardzo możliwe, że nie jest najlepszym programistą, jaki, jaki był w zespole, tak? Natomiast y, to, to nie jest w tej chwili regułą, że, że wyłącznie takie osoby trafiają na rynek. Naprawdę widać, że um, więcej ludzi, którzy normalnie mają więcej, którzy mają więcej doświadczenia i przeważnie trzeba się starać, żeby do nich dotrzeć, się na tym rynku pojawiło. Patrząc stricte na statystyki, nie wiem, jakie są u Was w JustJoinie, ale u mnie nawet z Waszych ogłoszeń widać yy, zwiększoną ilość aplikacji i to tak zwiększoną trzy czterokrotnie.
Też muszę, też muszę przyznać, że zaobserwowaliśmy tak naprawdę rekordowe wzrosty, jeżeli chodzi o ilość aplikacji, nawet jeżeli trochę, trochę marketing wyłączyliśmy z racji, z racji tego, że też dokonujemy pewnych optymalizacji. Ja też jakby nie kryję się z tym, że musiałem zredukować zespół z prawie sześćdziesięciu osób do, do około czterdziestu pięciu. Natomiast ku naszemu zdziwieniu w pewnym sensie to zarówno ten poniedziałek był najlepszym poniedziałkiem w historii, wtorek tak samo, środa tak samo, więc tak naprawdę to będzie na pewno rekordowy tydzień z naszej strony. A ja jeszcze chciałem też właśnie pociągnąć temat związany z, z, z taką rekrutacją i zadać Tobie może takie pytanie jeszcze na koniec. Po czym Ty obecnie jakby sprawdzasz danego kandydata, prawda? Bo tych kandydatów jest coraz więcej, więc tak naprawdę ty jesteś w stanie być bardziej wybredny, więc powiedz, w jaki sposób tak doświadczona osoba jak ty teraz podchodzi do rekrutacji?
Wiesz co, ja, ja bardzo dużo polegam na innych osobach w zespole, jeżeli chodzi o ocenę kandydata. U mnie proces jest dosyć prosty, ja staram się go nie przekomplikowywać. Dzisiaj w zasadzie wszyscy rekrutują zdalnie, bo innej opcji nie ma. Natomiast ja jeszcze dodatkowo staram się ograniczać jakby liczbę etapów w procesie rekrutacji. I mój pierwszy krok to zawsze jest bardzo krótka rozmowa z kandydatem, taka miękka, w której ja sobie po prostu sprawdzam, czy dobrze mi się z gościem gada. Hmm, oczywiście zadaję kilka standardowych pytań, wypytuję trochę o historię tego, co robił i staram się dowiedzieć, jaką jest, jak, jaką jest osobą i generalnie jakie ma podejście do pracy, kim chce być, jak dorośnie trochę, bo to jest takie, znaczy ja, ja bardzo nie lubię pytania, gdzie się widzisz za pięć lat, ale, ale kim chcesz być, jak dorośniesz, to jest takie pytanie, które ludzie znajdują różne fajne odpowiedzi i trochę się otwierają, to jest taki trochę icebreaker i zaczynają mówić o tym tak naprawdę, co chcą robić. A na tym mi najbardziej zależy, żeby osoby, które do nas przychodzą, faktycznie chciały robić to, to czym my się zajmujemy. Nie? Jakby nie ma sensu zatrudniać ludzi, którym, którzy przyjdą do ciebie do pracy i będą się męczyć. Natomiast jeżeli chodzi już o kwestię oceny technicznej, to ja zawsze polegam na swoich hiring managerach. Mam, mam, mamy w firmie ludzi, którzy um, prowadzą rozmowy i to jest przeważnie tak, że jakby lider danego zespołu, czy to programistów mobilnych, czy to programistów backendowych, um, prowadzi dosyć długą rozmowę y, online, w trakcie której y, kandydat jest proszony o to, żeby pokazać swój ekran przez Zooma, czy tam przez Hangouty i jakieś fragmenty kodu, nad którymi pracował wcześniej, którymi chce się pochwalić i na tej podstawie um, chłopaki ode mnie prowadzą rozmowy techniczne, rozmawiając sobie o tym, co tam można byłoby zrobić lepiej, jak, jakie fajne rozwiązania były zastosowane, patrząc na czystość tego kodu, jakby dobre praktyki, różne rzeczy, na które oni zwracają uwagę. I ja bardzo mocno polegam na ich opinii. Ich opinie są najczęściej trafne, tak?
I to w zasadzie jest ostatni etap rekrutacji, tak? Jeżeli oni uznają, że taka osoba ma tą wiedzę techniczną i to wszystko działa, to, się, to wtedy patrzymy na to, jakie mamy projekty i, i od kiedy możemy zaproponować takiej osobie współpracę, negocjujemy sobie warunki i jedziemy. Czyli praktycznie ja jestem w stanie, no, najszybszą rekrutację, w, jeśli chodzi o moją pracę w Futuremind, gdzie zacząłem tutaj pracować trochę ponad pół roku temu, to była rekrutacja, w której rano zadzwoniła rekruterka, że ma człowieka, któremu zależy na czasie. To był piątek przed świętami Bożego Narodzenia. I gość tego samego dnia na koniec dnia dostał od nas ofertę.
Okej, no to rzeczywiście ekspresowe tempo. A jeszcze jakbyś mógł powiedzieć na sam koniec, które, które skille są dla ciebie ważniejsze, te techniczne czy te miękkie?
Uff, to, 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 wiesz co, to jest równoważne. W sensie jedno i drugie jest istotne.
Równoważne.
Mamy firmę, w której kultura naszej organizacji jest bardzo fajna. To jest firma, która istnieje od ponad dekady, więc ta kultura przyszła razem z ludźmi, którzy w firmie pracują. To nie jest coś, co łatwo jest kształtować i, i jakoś sztucznie tworzyć. Um, więc jeśli ta kultura istnieje i, ci, i tym ludziom dobrze się pracuje i fajnie im się funkcjonuje w ramach tej małej społeczności, to warto starać się dobierać im kolejnych współpracowników w taki sposób, żeby, żeby pasowali do tej kultury. I, i ta część jest bardzo ważna, tak? No bo to jednak ludzie, którzy przychodzą do twojej firmy, tworzą kulturę twojej organizacji. To jest coś, co, co można próbować sterować i wytwarzać na różne inne sposoby, ale jednak faktycznie nowy człowiek, który przychodzi ze swoimi przyzwyczajeniami, ze swoimi, ze swoim podejściem do życia i do pracy, ma olbrzymi wpływ na to, jak wygląda atmosfera pracy w twojej firmie. Więc to jest równie ważne, co techniczne umiejętności, które będą rzutowały później na to, jak ten człowiek będzie pracował przy projektach. Dlatego ja bym powiedział, że zupełnie fifty fifty.
To jeszcze takie pytanie mam, jeżeli to jest fifty fifty, to który z ty, a które z tych części jest trudniej podnieść do góry? Czy też trudniej kształtować?
Zdecydowanie, zdecydowanie tą, tą sferę miękką, w sensie yy, taki człowiek jak programista, akurat to jest dosyć specyficzny zawód, gdzie, gdzie człowiek uczy się całe życie, tak? Jakby te technologie się zmieniają, przychodzą, odchodzą, cały czas, cały czas tworzą się jakieś nowe rzeczy, nowe narzędzia, których, których jeśli wypadniesz z rynku na rok czy dwa, to możesz, możesz, możesz całkowicie jakby wypaść z, z tematu niektórych rzeczy, które się dzieją w, w danym, w danym stacku na przykład. Więc ludzie cały czas się uczą, cały czas robią nowe rzeczy, zwłaszcza w takim, w takim settingu jak software house, gdzie co pół roku, co trzy miesiące, czy tam co ileś miesięcy są, są nowe projekty, nowe technologie, nowe, nowych rozwiązań trzeba szukać i tutaj, tutaj człowiek uczy się cały czas i widać, że ludzie się rozwijają. No, w sensie widzisz, że Ludzie łapią nowe zajawki, jeżeli chodzi o jakieś nowe technologie, które się pojawiają i uczą się tego i to im przychodzi łatwo. Natomiast zmiana podejścia do pracy u człowieka, zmotywowanie kogoś do tego, żeby działał inaczej, na przykład nauczenie gościa, który do tej pory był bardzo introwertyczny i raczej skupiał się na, na swoim kodzie, tego, żeby zaczął, nie wiem, rozmawiać z klientami albo dzielić się swoją wiedzą otwarcie z młodszymi kolegami, to są rzeczy, które są dużo trudniejsze niż nauczenie się nowego języka programowania, moim zdaniem.
Okej, bardzo, bardzo Ci dziękuję, Tomku, za naszą dzisiejszą rozmowę. Ciekawy punkt widzenia, szczególnie w kontekście tego, jacy programiści w tym momencie pojawiają się na rynku i wcale to nie jest tak, że tylko i wyłącznie osoby, które były na na ławeczce, są teraz dostępne. Teraz jest większy dostęp do osób, których normalnie na tym rynku nie ma. Cieszę się, że mogliśmy dzisiaj rozmawiać. To był Tomek Jurek z Futuremind. Dziękuję Ci, Tomku.
Dzięki, Piotrze.
A ja Was wszystkich też zapraszam na nasze kolejne audycje, które to będą się odbywać po kilka razy w tygodniu. Jeżeli chcecie wiedzieć i chcecie być na bieżąco z tym, co się dzieje w polskiej branży I T, to oczywiście dajcie suba i podzielcie się tym materiałem. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie.